Więc tak, E02 było pokazane na samym początku dzisiaj po raz piąty albo szósty. Każde włączenie programu Easy Iron kończyło się, że pralka, urządzenie pokazuje błąd E02. Teraz, żeby sprawdzić instalację elektryczną, wodną i kanalizacyjną, włączyłem teraz na płukanie. Widać, że pralka wodę pobiera. Tu jest zawór otwarty, on jest w pełni sprawny. Wodę pobiera. Instalacja elektryczna też jest działająca. Prąd w gniazdku jest cały czas. Tutaj jest podpięty podgrzewacz do wody na chwilę obecną, żeby sprawdzić. I on działał 5 godzin. Jakoś działa cały czas. Teraz, żeby sprawdzić instalację kanalizacyjną, przeprowadzimy wylanie wody z pralki. I tak samo jak widać, woda się wylewa przez wąż odpływowy, płynie do kanalizacji. Nie ma z tym żadnego problemu. Teraz włączę wirowanie, żeby nie było. Znowu się wyleje woda. Jak widać, nie ma tu żadnej problemy żadnej z instalacji, ani elektrycznej, ani wodnej, ani kanalizacyjnej.
Wodę wylało. Ja jeszcze raz włączę program Easy Iron. On trwa 39 minut. Jak będzie 34 minuty, po jakichś 5 minutach, pokaże się błąd E02. Ja teraz wychodzę i jeszcze jak się to skończy, to pokażę, zrobię sobie zdjęcie, że jest błąd E02 na tym urządzeniu. Zostały założone plomby gwarancyjne, które nie były ruszane. Urządzenie było naprawiane czterokrotnie. Było raz na serwisie, na sklepie. Nie wykryto żadnych wad. Uznali mi reklamację za bezzasadną, ale jak teraz zbieram każdy dowód rzeczowy i będę wnioskował po raz trzeci już o odstąpienie umowy sprzedaży, ponieważ urządzenie ma wadę istotną i nie działa prawidłowo. I pomimo czterokrotnych prób naprawienia przez producenta, przez serwis, nie zostało to urządzenie naprawione, żeby działało w pełni sprawne, żeby było. Raz czekałem 35 dni roboczych. Powiedzieli mi, że mam mieć pół roku gwarancji na całe urządzenie więcej. Nikt mi tego na piśmie nie dał. Dlatego muszę zadzwonić na infolinię się dowiedzieć, żeby mi to pisemnie wysłali, ale to i tak nie zmienia rzeczy, że pralka idzie do oddania, ponieważ jest wada istotna i statystycznie jak ja ją mam od grudnia, to była już czterokrotnie naprawiana, a po pierwszej naprawie nieudanej powinienem już dostać zwrot gotówki i powinienem móc odstąpić od umowy.